Siemano, witajcie w pierwszym odcinku Zagrajmy w Minecraft sezonu pierwszego. Ten odcinek będzie taki dosyć krótki, ponieważ to będzie zapowiedź. I teraz może przejdziemy do oprowadzenia. Będziemy grali na moim wcześniejszym save'ie, którego już y, robiłem. Będziemy grać na Minecraft jeden cztery dwa. Jak już widać po płotkach. Płotkach i w ogóle. No w sumie tylko po płotkach, bo tu nic innego nie mam. No to tak, teraz przejdziemy do oprowadzenia po domku. Dobra, tu mam moją sypialnię. Mm, tak, i gram z Too Many Items. W, Too Many Items jest teraz bardzo urozmaicone, ponieważ możemy enchantować w nim. O, tu, o, jak widać. Tak. I teraz tutaj mamy mój, no o tu, o, wszędzie tutaj mamy mój pokój taki. No, tu mamy pokój alchemiczny i do enchantowania. Portal mamy do netheru. A tu nie ma jeszcze nic. Dobra. Tu mamy moje małe farmy. I tak, jeszcze takie małe info, kurde. Małe info. Co dziesięć odcinków będę dawał wam save do mapy. Gdyby, jakbyście chcieli na niej pograć, to zapraszam do pobierania. No i link może będzie na Mediafire chyba. Może chyba, dobra. Fail. Aha, i tak. No i tutaj mamy w ogóle urozmaicone totalnie jest. To super, naprawdę. Podoba mi się ta wersja. Naprawdę. To, to mi się podoba całkowicie. Wersja naprawdę fajna. Tak, dom robiłem z Too Many Items. Ale teraz postaram się już nie korzystać z Too Many Items. Postaram się z niego nie korzystać. I poenchantowałem sobie to trochę. Tak, trochę. Hmm. No, no takie coś. Wszystko na dziesięć. Wiem, że może to jest trochę oszustwo, ale nie hejtujcie mnie w komentarzach. W ogóle na jakichś innych stronach, że coś tam nie polecacie mojego kanału, bo jestem cheaterem i w ogóle takie coś, oto. Tak już tu powiedziałem, no, to jest, to jest krótki odcinek. Nie wiem, ile nagrywam, ale dobra.
No i to by było w tym odcinku na tyle. W tym odcinku to by było na tyle. I jeśli się film spodobał, to zapraszam do oceniania mojego kanału. Chodzi mi o to, że komentarze, łapki, nawet subskrypcje, jakbyście chcieli, gdyby się spodobał mój kanał, odcinków będzie znacznie więcej. Postaram się często robić i do zobaczenia. Cześć.